Tak więc cześć siemanko, ja jestem Huzar, a jest dzisiaj ze mną Kura.
No, witam, witam.
I dzisiaj sobie nagrywamy Build Battle na beptes kropka p l. No więc tak więc chciałbym wszystkich zaprosić do Kury, więc Kura zacznij od przedstawienia swojego kanału.
Na moim kanale są y, gry, ale mam też drugi kanał Kura Plus, na którym będę nagrywał filmy w terenie, bo już są wakacje, nie? Więc będę nagrywał filmy w terenie też, możliwe. Może, może jakiś vlog się pojawi, ale nie obiecuję. Więc tam też zapraszam na Kura Plus, na drugi kanał.
Okej. No i chciałbym powiedzieć, jak...
Here we go.
No dobra, no
Dobra, będziemy oceniać.
to jest...
Ten nos mi się podoba. Może być.
No ja dam, no też może być tak. Tak sprawiedliwie głosujmy tak.
No.
Mi te pewnie da Blooper Gun, bo mi pewnie da. Co to jest?
Moje. Moje to jest słabe.
Może być spoko. Ja oceniam.
Moje jest słabe.
Ja dałem spoko, bo według mnie nawet, nawet spoko jest według mnie, no bo co? O, to moje.
To wygląda taki jak taki komputer, co nie? I trochę jak logo Half-Life'a. Spoko jest.
Wiem, <laughs> ale nie miałem pomysłu.
A co, co to jest?
Yy,
Mm. Nie. To jest... No może być, no.
Ja tam szkoda gadać, bo mi według mnie to takie trochę dziwne. Tu mam...
To co to jest?
Co, co w ogóle...
To co, co to jest? Procesor?
<laughs> Super Gunwo.
No, Super Gunwo na pewno.
Ale wszyscy mu dają Super Gunwo, tego co widzę. Aha.
O, wygrałem, lol.
Zająłem czwarte miejsce. Tak więc my się widzimy na kolejnej arence. Okej, jesteśmy na drugiej arence i to już będzie taka em, druga i ostatnia i wiecie, no to będzie chyba najłatwiejsze, co trzeba zrobić. Według mnie, e, no to powiedz mi, Kura, co chciałbyś powiedzieć jeszcze?
Yy, no, osiem. Okoń, hasło to okoń.
Ogólnie to jeżeli jeszcze chciałbym powiedzieć wszystkim, że jeśli chcecie rozwinąć mój kanał, zostawcie przycisk subskrybuj, zostawcie łapeczkę, wiadomo, to też taka bardziej podstawowa rzecz. Ym, No i co? Miło byłoby, gdybyście już, wiecie, no walnęli tego subka, no bo to będzie motywować. W komentarzu, ja pierniczę, nie idź na łatwiznę. Co za serwer.
No, właśnie też tak próbowałem, coś mi idzie.
Nie, to jest głupie trochę według mnie, bo widzisz... Mm. To powinno być takie, wiesz, to pieprze, to Jezu, każdy powinien zrobić tak, jak jemu się chce, nie, że serwer nie idź na łatwiznę. Kurwa, jak ten serwer nie wie, co to znaczy iść na łatwiznę, to niech się nie odzywa lepiej. Mnie to denerwuje.
<laughs> No, dokładnie.
Nie, bo mnie to... No, ogólnie to jak bijemy sto subków, to wiadomo, będzie konkurs, będzie, będzie C S na kanale, wszystko będzie, wiadomo.
No i prawidłowo, a jak?
No, po mistrzowsku.
No, więc naciskajcie subskrybuj tutaj dla Huzara, bo on dopiero co zaczął, no, na nowym kanale.
No.
Ja jeszcze nowego kanału nigdy nie miałem, szczerze ci powiem. Chyba że Kura Plus.
No właśnie, Kura Plus. Nie miałem nowego kanału oprócz Kura Plus. Wiesz co, czasami...
Ale to jest...
Czas...
Czasami ciebie zaskakuje, tak?
Tak, zaskakujesz mnie. Czasami to bym nawet nie powiedział, ty mnie często zaskakujesz swoimi mądrościami, nie powiem. I właśnie za to cię lubię.
No jak? No i prawidłowo. Dobra, wyskoczyło mi jakieś tutaj...
No, więc ogólnie to...
Jakieś drzewo mi wyskoczyło, takie dziwne.
Jeżeli ktoś chce, to może bić do kury, ale bardzo polecam. P- porządny człowiek. Znaczy, tak mi się tylko wydaje.
No.
Może jest nieporządny.
Tak, tak myślę, no. No.
No, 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 no. Nieważne jak to wygląda, ważne, że zbudowane.
No a jak?
Ej, dobra, to my się widzimy po przyspieszeniu. Jestem. Kuruś.
No, kuruś, kuruś.
Tak by the way, to przypomnę na początku. Na YouTubie już mam kaczkę, kurę, troszeczkę tutaj świnki, kurki.
Kurczak jest, kurczak jest.
No, kurczak, kurę, kaczka.
Poczekaj, jeszcze ktoś jest.
Mogłem tam się farmę robić.
No jak?
Może, może też skończymy na
Czemu nie, nie? Krowa by O,
Weź przestań mi kupować P L, bo...
No mi się też tak podoba na P L, nie?
trzysta trzydzieści siedem. Teraz tak morda. Okej, jesteśmy po timelapsie, to jest moje!
O. No jest spoko, no. Nie powiem.
Ej, super, ej, dają mi super.
No nie, nie super, ale
Przynajmniej drzewo przypominam. Ja widziałem, że po mnie jadą, więc... Czyje to jest?
to moje.
No super.
Ale no szkoda gadać. Ani nie żadnego głosu.
Cóż, według mnie będzie dobrze. Co to jest?
Co? Aha, okej. Mi się to akurat nie podoba. Super gunwo.
Tak samo. Kolo traci punkty.
To co to? On, nie, ten jest akurat ładny, ci powiem.
A... Tak, ale po co to ozdoba? Dobra, dam, dam spokój.
No.
Pewnie będę ostatni.
To co to jest?
Eee...
Aha, drzewo z nogami, okej.
Super gunwo.
Nie. No.
Cóż.
Nie, to też.
Znaczy to tam dam mu szkoda gadać, powiem, bo...
Don Bartek. No dobra, to też tam szkoda gadać. To co to jest?
O, super Ej, Boże, no.
Teraz to ja nie wiem, co to jest.
To miało być drzewo, a nie...
Dobra, ja daję super.
Dam...
Gunwo.
No też dam super, ale wolno. No i na osiem osób jestem. Eee...
<laughs> Co to jest? Super Gunwo.
To chyba wszyscy dadzą super, bo chyba... Jak ktoś dał chyba super. Ja zająłem...
Drugie miejsce.
Piąte miejsce zająłem na osiem osób. Wow. Miałem piętnaście punktów, to... Ty kura, dosyć dużo miałem.
A ja drugie, więc
Tak więc my się widzimy na pożegnaniu.